W 1998 roku naukowcy z Harvardu zapoczątkowali coś, co nazywamy pozytywną psychologią. Zamiast zadawać sobie pytanie, co sprawia, że ludzka psychika choruje, zadali sobie pytanie, co sprawia, że ludzie rozkwitają i co czyni ludzi szczęśliwych. I na podstawie badań, które trwały mniej więcej 20 lat, odkryli, że to, czy czujemy się szczęśliwi, nie jest zależne od naszych okoliczności. I mówię tutaj o takim długotrwałym poczuciu szczęścia. Nie tym, że okoliczności są idealne i chwilowo się cieszymy, tylko mówię o takich ludziach, którzy mogą o sobie powiedzieć, że bez względu na wszystko zawsze pozostają szczęśliwi i spokojni i uśmiechnięci. Drugi wniosek jest taki, że tej radości i pokoju da się nauczyć i to jest nazywane w nauce neuroplastyką. Natomiast zanim przejdziemy do tego tematu, chciałabym jeszcze wrócić do pewnych powtarzających się u ludzi szczęśliwych elementach ich życia. Na podstawie rozmów z ludźmi, którzy twierdzili, że są naprawdę szczęśliwi, naukowcy wyodrębnili 5 rzeczy charakterystycznych dla takiego szczęśliwego życia. I o dwóch pierwszych już mówiłam. Pierwszy to modlitwa, drugi to praktykowanie miłych gestów. Natomiast dzisiaj przejdziemy przez kolejne 3 <laughs> i będzie jeszcze jeden dodany, o którym też teraz się mówi jako o pewnym odkryciu naukowym czy duchowym, co też jest oczywiście obecne w Biblii, bo ja jestem przekonana o tym, że większość rzeczy, które są naprawdę ważne, właściwie wszystkie rzeczy, które są nam potrzebne do życia, są zawarte w Biblii. Tak więc zapraszam. Punkt trzeci to wdzięczność. I przy punkcie drugim, przy miłych gestach, czytałam Wam fragment z pierwszego listu do Tesaloniczan z rozdziału 5 i trochę się zagalopowałam, bo przeczytałam trochę dalej, ale tu jest dokładnie właśnie fragment o wdzięczności. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdej sytuacji dziękujcie. To jest bowiem wolą Boga względem was w Chrystusie Jezusie.
I chciałabym teraz zrobić coś, czego do tej pory nie robiłam. To znaczy pokazać Wam w bardzo praktyczny sposób to, jak u mnie wygląda wdzięczność. I jednym z takich <clears throat> dużych tematów, za które jestem wdzięczna Bogu, to jest nasze mieszkanie. Więc za chwilę chciałabym pokazać Wam, jak ono wygląda, bo naprawdę jestem niesamowicie wdzięczna Bogu za to, że je mamy, za to, że mogliśmy je kupić, kupiliśmy je na kredyt, ale mimo wszystko możemy tu mieszkać od 12 lat naszego małżeństwa. I co dla mnie jest niesamowite, to to, że mieliśmy konkretne słowo odnośnie tego mieszkania, które się wypełniło. Ono jest dokładnie takie, jakie miało być. Jest schronieniem dla ludzi, którzy potrzebują się spotkać z Bogiem. I to, co jest dla mnie fascynujące, to to, że jest bardzo małe. Ma 38 metrów kwadratowych, a było dobre dla nas, kiedy byliśmy tuż po ślubie jako młode małżeństwo. Było dobre, kiedy urodziła się nasza córeczka i jest też dobre teraz, kiedy mamy dwójkę dzieci, które już są prawie oboje w wieku szkolnym i nadal się tu mieścimy, dlatego że ono ma super rozkład. W ogóle oryginalnie jest kawalerką. Poprzedni właściciele podzielili główny pokój na dwa pokoje, dzięki czemu nasze dzieci mają swoją własną przestrzeń. Ale wiecie, to jest dla mnie fascynujące, że wdzięczność nie oznacza tego, że nie można marzyć o czymś większym. Dlatego, że wierzę, że 2-3 lata temu Bóg nam dał pewne marzenie o domu. I to o takim domu, z którego jednocześnie my byśmy się niesamowicie cieszyli, dlatego że ja nigdy nie myślałam w ogóle o tym, żeby mieć dom, bo wydawało mi się to za duże i że to jest coś, o co nie mogę Boga prosić. Natomiast w tej marzeniu o domu jest też taki element sali dla nastolatków, gdzie ludzie nastoletni, którzy wcale nie są naszymi dziećmi, mogliby przychodzić, odrabiać lekcje, mogliby zostać, jeżeli na przykład po szkole nie chcą do końca wracać do swojego domu, bo dzieje się tam coś trudnego, gdzie mogliby się po prostu pomodlić w momencie, kiedy na przykład nie mają swojego własnego pokoju i trudno jest im się spotykać z Bogiem u siebie w domu, gdzie mogliby razem uwielbiać Boga. I powiem Wam, że na samym początku, kiedy Bóg nam dał to marzenie, to sobie pomyślałam, że po moim trupie będzie mi się jakaś grupa walać po domu w dowolnym momencie. Ale Później Bóg dał mi sen, w którym to śnie właśnie chodziliśmy po domu. Wiedzieliśmy, cała nasza rodzina, cała nasza czwórka, wiedzieliśmy, że to jest nasz dom, że został nam dany, został nam kupiony. Nie było tam praktycznie żadnego wyposażenia, ale jedna jedyna rzecz, która była wyposażona, to była właśnie ta sala dla jufów. I w tym śnie ja się czułam tak dobrze z nimi w moim domu i czułam się tak szczęśliwa z tego, że oni są. I czułam, że ich obecność więcej mi daje niż moja obecność im, że sobie pomyślałam, że tak, chciałabym żyć w taki sposób. Natomiast po ludzku nie jest to możliwe, żebyśmy kupili sobie dom. Więc jestem ciekawa, jak Bóg to zrobi. Na razie po prostu jedyne, co wiemy, to to, że mamy wiernie pracować i wiernie się modlić o to, żeby ta Boża obietnica się wypełniła. Natomiast, wiecie, myślenie o tym, że mielibyśmy się przeprowadzić do większej przestrzeni, jest bardzo przyjemne, ale w ogóle nie zmienia mojej radości z tego miejsca. Wiecie, bo za każdym razem, kiedy ja patrzę sobie na nasze mieszkanie, to jestem strasznie wdzięczna Bogu za to, że jest ono tak, brakuje mi tego słowa, elastyczne, że jest w stanie dopasować się do naszych potrzeb, mimo że nasze potrzeby w czasie się zmieniają. Dlatego teraz chciałabym Was zaprosić do przejścia się, przespacerowania po naszym mieszkaniu. Okej, to jest nasze mieszkanie. Poprzedni właściciele podzielili je na dwie części, bo tak naprawdę to jest kawalerka, czyli był tutaj jeden pokój. I uważam, że to jest genialne rozwiązanie, bo dzięki temu wszyscy się mieścimy. I to jest właśnie nasz główny pokoik, który jest jednocześnie naszą sypialnią wieczorem i miejsce spotkań rodzinnych. A to jest powód, dla którego czasami trzęsie mi się kamera. Pan Pestylian. <laughs> Z naszego głównego pokoju, jak możecie zauważyć, jedyne drzwi, jakie mamy, to są drzwi do łazienki. Przechodzi się <clears throat> do przedpokoju, który jest wąski, ale o dziwo mieści mnóstwo rzeczy. I do naszej kuchni, którą strasznie lubię. Teraz akurat jest przygotowana na urodziny Jonka, ale uważam, że jest bardzo wygodna, ma gigantyczne okno i ma jeszcze jedną fajną rzecz, mianowicie można wpisać fragmenty z Biblii na ścianach.
A to jest miejsce, które chyba w naszym mieszkaniu lubię najbardziej i to jest pokój dzieci, który właściwie jest wspólnym pokojem plus pokojem Jonka, a tam na górze pokojem Łusi. I uważam, że to jest Boży cud i Boże <laughs> błogosławieństwo, że oni tutaj, każdy z nich ma swoje własne królestwo. Więc jak widzicie, na 38 metrach kwadratowych plus maleńkim balkonie da się zmieścić 4 osoby, psa, chomika, a na górze są myszoskoczki, które zaraz Wam pokażę. To jest właśnie pokój Łusi. Jej małe królestwo z prezentem przygotowanym dla brata, jak tylko wrócą ze szkoły. Tam są Skoczek i Łatek. I teraz ich już pożegnamy. Wiecie, nawet nagrywając teraz ten filmik, myślę sobie, że to jest naprawdę niesamowite, że mamy ten dom, że o dziwo, bez względu na to, jak powiększa się nasza rodzina, wszyscy się mieścimy. W dodatku mamy jeszcze naprawdę błogosławiony i dobry czas tutaj. Więc razem z panem Pestylianem żegnamy Was serdecznie. Nie pokazałam Wam jeszcze łazienki i bardzo chcę to nadrobić, dlatego że z łazienki jestem bardzo dumna, bo zrobił ją od początku do końca mój mąż. I wprawdzie od tego czasu Jon zdążył urwać kawałek folii, która zabezpieczała szafki, to nadal uważam, że łazienka jest super. Pa, pa. Skoro już wróciliśmy, to możemy teraz przejść do punktu numer 4, mianowicie wydawanie pieniędzy na innych. I wcale nie mówię tego w kontekście szukania kogoś, kto zasponsoruje nam dom. Chodzi mi o to, że naprawdę dawanie pieniędzy na potrzeby innych ludzi albo po prostu po to, żeby sprawić im radość, naprawdę zmienia nasze serce. I w Dziejach Apostolskich Paweł mówi coś takiego w rozdziale 20, wersety 34-35. Sami wiecie, że własnymi rękami zarabiałem na utrzymanie moje i moich towarzyszy. Ciągle dawałem wam przykład, że trzeba stale się trudzić, by wspierać słabych, pamiętając o nauce Pana Jezusa, który powiedział: szczęście polega bardziej na dawaniu niż na braniu. Wiecie, to jest coś, co ja rzeczywiście testuję <laughs> i przetestowałam i działa. I ja często miałam tak, że na przykład jak byłam w kiepskim nastroju, to szłam na kawę i kupowałam sobie jakąś taką super wypasioną kawę z bitą śmietaną i humor mi się poprawiał. Natomiast ten humor poprawiał mi się na Jeden dzień. I natomiast to nie jest coś takiego, co ja przeżywam długo. I wiem, że większość osób tak ma. Natomiast kiedy zaczynamy wydawać swoje pieniądze, czyli coś, co tak naprawdę jest często ważne dla nas, na innych, coś się zmienia w naszym sercu i ta radość trwa dużo, dużo dłużej. I ostatnio moja przyjaciółka z dzieciństwa, z którą się znam od pierwszej klasy podstawówki, czyli już strasznie długo, miała urodziny. A akurat udało mi się z nią umówić, że mogłyśmy się zobaczyć u niej w jej domu, umówić się na kawę i herbatę, bo ona pije raczej herbatę, ja raczej kawę na takich spotkaniach. I miałam ogromną chęć kupić jej coś. Mimo że wiem, że właściwie ma wszystko, czego potrzebuje, ale wymyśliłam sobie, że kupię jej termos, dlatego że modliłam się, miałam poczucie, że Bóg mi mówi pewną zachętę do niej i kupiłam termos, który nie do końca spełnił moje oczekiwania, mianowicie brakowało mi na nim pewnego tekstu. I ten tekst postanowiłam sama na nim dopisać. I wiecie, ten termos stał u mnie w kuchni przez 3 dni. Ja codziennie przez te 3 dni wieczorem coś tam przy nim robiłam, jakieś karteczki, dopisywanie, pakowanie i tak dalej. I przez te 3 dni ja się cieszyłam jak głupia na widok tego termosu. A później cieszyłam się z tego, że mogłam go jej przynieść, a teraz w sumie cieszę się z tego, że on u niej jest. Nie wiem, mówiąc szczerze, czy ona z niego korzysta, ale to <laughs> naprawdę jest fajne. To daje ogromnie dużo radości, kiedy oddajesz coś, co jest ważne dla ciebie, dla kogoś innego. I mi to bardzo pomaga przestawać myśleć o sobie, bo im bardziej myślę o sobie, tym bardziej jestem zdołowana. A jak zaczynam mieć to w równowadze, że wiem, że Bóg się o mnie troszczy, że mogę przyjść do Niego ze wszystkimi moimi problemami, że On zadba o siebie, to ja mam tym bardziej ochotę, znaczy, że On zadba o mnie, o siebie też. Tym bardziej mam ochotę po prostu robić coś dla innych. Punkt 5. Zdrowe relacje. Chcę tu podkreślić, że to mają być zdrowe relacje, bo w relacjach jesteśmy przez całe swoje życie bardzo różnych. Natomiast wiecie, od początku w Biblii widać, że Bóg jest ze sobą w relacji w Trójcy Świętej. Oni przez cały czas są ze sobą razem, dzielą ze sobą serce, dzielą ze sobą myśli i marzenia. I też kiedy Bóg stwarzał Adama, to stworzył go do relacji. I jedną z pierwszych rzeczy, którą Bóg mówi o Adamie, to jest to, że niedobrze, żeby był sam.
Że potrzebuje pomocy. W ten sposób Bóg stworzył kobiety, a konkretnie stworzył dla Adama jedną kobietę, jego żonę Ewę. Natomiast wiecie, jeżeli to jest od początku, jeżeli od początku stworzenia człowiek jest przygotowywany do relacji z Bogiem i do relacji z innymi ludźmi, to to jest coś, co jest nam naprawdę, naprawdę potrzebne. I wierzę, że też między innymi dlatego, kiedy Bóg przyjmuje nas do swojej rodziny, kiedy się nawracamy, oddajemy Mu swoje życie, decydujemy się iść za Nim, to Bóg umieszcza nas w Kościele. I naprawdę tak jest. Bóg umieszcza nas w Kościele, umieszcza nas w swoim ciele, dlatego że Kościół jednym z obrazów, którym jest opisywany, to jest właśnie ciało Jezusa. 1 Koryntian, rozdział 12, wersety od 12 do 27, to jest ciągłe powtarzanie Pawła, że my wszyscy jesteśmy jednym ciałem Jezusa Chrystusa tu na ziemi. I to jest dość długi fragment, więc nie będę go teraz czytała w całości. Natomiast tutaj się pojawiają takie momenty. Ciało jest jednością, choć ma liczne części. Wszystkie części ciała, mimo że jest ich wiele, tworzą jedno ciało. Gdyby noga powiedziała, ponieważ nie jestem ręką, nie należę do ciała, czyż mimo to nie należałaby do ciała? Nie może więc oko powiedzieć ręce, nie potrzebuję ciebie, ani głowa nogom, nie potrzebuję was. Gdy cierpi jedna część ciała, cierpią pozostałe części, a gdy jedna część odbiera chwałę, cieszą się wszystkie części. I tak szczerze, to, co sprawia, że czujemy się szczęśliwi, to są właśnie nasze zdrowe relacje, czyli takie relacje, które są oparte na zaufaniu, na zrozumieniu, na otwartości. I po to Bóg umieszcza nas w Kościele, po to wierzę, że każdy z nas powinien sobie znaleźć jakieś miejsce, jakąś wspólnotę, która głosi Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela i w której możemy się uczyć być częścią tego ciała. I wiecie, w naszej wspólnocie, we wspólnocie Abba jest tak, że my mamy małe grupy, czyli członkowie wspólnoty są podzieleni na mniejsze grupki, które spotykają się raz na 2 tygodnie, żeby dzielić się swoim życiem, żeby modlić się za siebie nawzajem, żeby się wspierać, żeby się cieszyć z różnych rzeczy razem i żeby też pomagać sobie nawzajem, kiedy jest trudno. I ja teraz mam przyjemność być w takiej grupie, w której większość osób, większość dziewczyn, która tam jest, uważam za swoje przyjaciółki. I to są naprawdę bardzo bliskie mi osoby i bardzo ważne dla mnie osoby.
z którymi bardzo dużą radość daje mi dzielenie się tym, co się dzieje u mnie i słuchanie tego, co się dzieje u nich. I możliwość pomocy, jeżeli jestem w stanie akurat to zrobić. Natomiast tak nie było zawsze. Na samym początku, kiedy powstała nasza wspólnota 17 lat temu, trafiłam do grupy, gdzie wszystkie byłyśmy inne. Też byłyśmy samymi dziewczynami. <clears throat> Każda z nas pochodziła z nie wiem, z innej rodziny, była w innym wieku, miała inne doświadczenia. Niektóre pracowały, niektóre były studentkami, niektóre jeszcze kończyły liceum. Więc tak naprawdę po ludzku nie było tak dużo punktów wspólnych. A mimo wszystko ja bardzo dobrze wspominam tamte grupy, dlatego że tamte grupy prowadziły mnie do niesamowitego wzrostu w Bogu. Bo widziałam, że mimo, że dziewczyny czasami nie rozumiały tych problemów, które ja przechodzę, to zawsze chciały słuchać <clears throat> i zawsze chciały być wsparciem. Nawet jeżeli nie umiały nawet powiedzieć czegoś pocieszającego, to chciały mnie przytulić, chciały się modlić za mnie. Często ta modlitwa przenosiła mnie przez różne trudne rzeczy. I naprawdę doceniam to, jak ważne są relacje i to, że teraz na przykład my z Krzyśkiem nie służymy we wspólnocie. Mamy urlop od służby, który staramy się poświęcać też na budowanie głębszych relacji w naszej rodzinie. Ale nadal jest tak, że ja nie czuję się niepotrzebna, bo to było coś, czego ja się strasznie bałam, że będę niepotrzebna, że nie będę widziała celu w ogóle w byciu we wspólnocie, skoro nic tam nie robię fizycznie. Natomiast to jest niesamowite doświadczenie, że ktoś cię chce, że jest miejsce, gdzie przynależysz. Więc naprawdę polecam, znajdź dla siebie takie miejsce. Nie bądź kawałkiem ciała Jezusa, który jest oderwany i leży obok i jest obrażony albo zdruzgotany, albo po prostu nie wie, co zrobić. Tylko dołącz się do tego ciała i działajcie razem i żyjcie razem, bo to jest coś, co naprawdę sprawia, że możemy być szczęśliwi. Inni ludzie w naszym życiu i to tacy bliscy ludzie w naszym życiu. I w ten sposób wyczerpaliśmy te 5 punktów, o których naukowcy z Harvardu twierdzą, że są powtarzającym się tematem w życiu ludzi, którzy są szczęśliwi. Natomiast jest jeszcze jeden punkt, który chciałabym do tego dodać i jest to myślenie o tym, o czym myślisz. Biblia mówi o tym, że mamy być uważni na to, co się dzieje teraz.
I o co chodzi z tym myśleniem? Tak naprawdę myślę, że większość walki o to, jak żyjemy i jak się czujemy, rozgrywa się w naszym umyśle. I dlatego takie ważne jest to, żeby myśleć o tym, o czym akurat myślimy. Bo wiecie, ja się często przyłapuję na tym, że nie jestem w stanie skupić się na tym, co aktualnie robię i o czym teoretycznie myślę, bo jestem zajęta myśleniem o czymś zupełnie innym niż myślę. Ja wiem, że to jest strasznie zagmatwane. Natomiast jeżeli wrócimy na przykład do historii Mojżesza, który rozmawia z Bogiem objawiającym się w krzaku, który płonie, a się nie spala, Mojżesz zadaje Bogu pytanie, jak on się nazywa, bo do tej pory Bóg był dla niego Bogiem jego przodków, a teraz chce znać jego imię i chce przekazać to imię Izraelitom, żeby mu uwierzyli, że rzeczywiście Bóg go posłał do nich. I Bóg, kiedy się przedstawia, mówi o sobie: jestem, który jestem. Nie jestem, który byłem od początku. Nie jestem, który będę. Z jakiegoś powodu Bóg używa imienia jestem, który jestem. I On jest teraz. Jest taki fajny fragment w Ewangelii Mateusza w rozdziale 6, od wersetu 31. Nie martwcie się więc i nie mówcie, co będziemy jedli, albo co będziemy pili, albo w co się ubierzemy. O to wszystko zabiegają poganie. Przecież wasz Ojciec Niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Szukajcie najprzód Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Nie martwcie się o jutro, bo dzień jutrzejszy zatroszczy się o siebie. Każdy dzień ma dosyć swoich kłopotów. Pytanie brzmi, czy naprawdę nie masz o czym myśleć dzisiaj, żeby myśleć o tym, co będzie jutro? Ja wiem, że ja mam o czym myśleć dzisiaj. I myślę, że Bóg często chce nam pokazać, że On jest z nami tu i teraz, że chce z nami przeżywać tą chwilę, w której teraz jesteśmy. Chce dzielić z nami nasze myśli, nasze marzenia, nasze przemyślenia, pragnienia, chęci, różne rzeczy. On jest z nami tutaj, On jest, który jest teraz. I często ja wiem, że kiedy zaczynam myśleć o tym, co było wczoraj, albo za dużo myślę o tym, co będzie jutro, to po prostu Nie skupiam się na tym, co jest teraz. I przez to, wiecie, pod koniec tygodnia orientuję się, że w sumie dopiero co był poniedziałek, a już zaszliśmy tak daleko. I myślę, że to jest ważna rzecz, której powinniśmy się nauczyć, żeby być z Bogiem teraz, żeby przeżywać ten dzień, który akurat jest dzisiaj, a niekoniecznie już dzisiaj ten dzień, który będzie jutro, bo wtedy nie będziemy mieli co przeżywać jutro. Co jednak, jeżeli masz poczucie, że nie umiesz żyć w taki sposób, według tych 5 czy 6 zasad i masz poczucie, że to już się nigdy nie zmieni i już nigdy nie będziesz szczęśliwy. I jak mówi Biblia, na szczęście z Duchem Świętym da się to zmienić. W liście do Rzymian w rozdziale 12, w wersecie 2 Bóg mówi przez świętego Pawła, żeby nie brać wzorów z tego świata, tylko przemieniać swoje myślenie, przemieniać swój umysł, żeby zaczął się skupiać na tym, co myśli i co mówi Bóg, a nie na tym, co jest dookoła. Naukowcy nazywają taką zmianę myślenia neuroplastyką. I chodzi mniej więcej o to, że jeżeli uczysz się od dziecka myśleć w pewien sposób, to w mózgu tworzą się pewne połączenia nerwowe, które ułatwiają drogę przekazywania impulsu według tego sposobu, w jaki się nauczyłeś myśleć. I wiecie, dla mnie to jest troszkę tak jak wydeptywanie ścieżki w lesie, że jeżeli idziesz szeroką drogą, która jest najprostsza, to rzeczywiście najłatwiej ci jest ją znaleźć. Ale jest taka możliwość i z Duchem Świętym to naprawdę, naprawdę działa, że uczysz się po prostu zupełnie świadomie <clears throat> reagować inaczej niż reagowałeś do tej pory. I to może zabrać trochę czasu. Czasami jest tak, że Bóg sprawia, że myślenie się zmienia od razu, a czasami chce, żebyśmy świadomie nauczyli się podążać Jego drogami. I jeżeli na przykład nauczyłeś się myśleć o tym, że jesteś beznadziejny i nic dobrego ci się nie przytrafi, to musisz zupełnie świadomie wziąć do ręki Biblię i powiedzieć: może i jestem beznadziejny, ale mój Bóg mnie odkupił i teraz jestem nowym stworzeniem, jestem Jego dzieckiem i z Nim już nie jestem beznadziejny. Z Nim moje życie ma cel i ma sens. I nie muszę się przejmować tym, co powiedzą o mnie inni. I każdy taki moment jest jakby zmuszeniem mózgu, żeby zadziałał inaczej. Że znalezieniem nowej drogi dla tego impulsu.
<clears throat> I naprawdę jest tak, ja to wiem z własnego doświadczenia, że im częściej usiłujesz podążać drogą, którą wyznacza ci Jezus, tym jest łatwiej. Twoje ciało i twój umysł uczy się tego, że tak można i że jest nowa rzeczywistość. Potrzebujemy nie myśleć o tym, czego się nauczyliśmy, ale o tym, jaka jest Boża droga i jaka jest Boża prawda. I powtarzać to, i wracać do tego, i karmić się Bożym Słowem, aż nasze myślenie się zmieni. I naprawdę ja akurat jestem przykładem tego, że to jest możliwe i że się tak da, bo moje myślenie w wielu rzeczach potrzebowało się zmienić i już w wielu rzeczach się zmieniło. Wierzę, że Bóg umieścił w Biblii prawdę o tym, kim jesteśmy, o tym, jaki On jest i też o tym, co sprawia, że jesteśmy szczęśliwi. I naprawdę wierzę, że Bóg chce, żebyśmy z tej prawdy korzystali, żebyśmy wiedzieli, jakie życie On dla nas zaplanował. I mi też bardzo zależy na tym, żebyś poznał prawdę na swój temat i na temat Boga, prawdę, która jest objawiona w Biblii. Dlatego teraz możesz już wyłączyć ten filmik i po prostu sięgnąć do Słowa Bożego i zacząć praktykować te wskazówki. I naprawdę wierzę, że z Duchem Świętym będziesz coraz bardziej szczęśliwy, będąc przy Bogu i będąc Jego dzieckiem i będąc częścią Jego ciała. A za tydzień podzielę się z Wami swoim świadectwem, jak ja do tego dochodziłam i też w jakim miejscu teraz jestem. Więc do zobaczenia, pa pa. Wchodź, mężu, wchodź.
Cześć.
Mogę dalej? <laughs>
No, chwilkę jeszcze tylko się nacieszę i wyłączę dzwonek.